Dzień dobry, witam Was w czwartym odcinku Akademii Hublocka. Dzisiaj zajmiemy się tworzeniem automatów. Wchodzimy w zakładkę Automaty. Widzimy automaty, które już udało nam się stworzyć. W poprzednim odcinku stworzyliśmy automat od nadawcy do odbiorcy. Kolejnym krokiem dzisiejszym naszym będzie stworzenie automatu multizadaniowego lub takiego, który będzie dobrany pod nas indywidualnie. Wspomóc możemy się, klikając tutaj w bibliotekę automatów. Jest ona przez nas stworzona, by pokazać przykładowe automaty, które mogą obsłużyć paczki w Waszych firmach, tak byście nie musieli sami tworzyć automatu. Jest on gotowy, wystarczy go uzupełnić danymi. Mamy nowe zlecenie ze strefy A B C. Mamy nowe zadanie, mamy nazwę odbiorcy. Przesyłka została dodana. I mamy zadanie magazyn do adresu dostawy. Jeżeli nie chcemy korzystać z biblioteki automatów, możemy stworzyć sobie taki automat sami, klikając Stwórz nowy automat. W tym momencie możemy stworzyć automat zaczynający się od nowej przesyłki. Nadajemy tej przesyłce nadawcę, odbiorcę. Wszystkie dane zależą od nas i od naszych klientów. Wypełniamy to dowolnie, tak jak czujemy i tak jak chcemy, by dany automat obsługiwał nasze przesyłki. Mając nadawcę i odbiorcę, tworzymy zadanie. Zadaniem będzie adres załadunku, może być dzisiaj. Drugim miejscem zadania będzie magazyn. I na ten magazyn sobie możemy wybrać z naszych magazynów wpisanych wcześniej w zasobach. Tym sposobem mamy jedno zadanie. Możemy dodać też tagi, jeżeli chcemy coś otagować lub dodać nowego taga. Niech będzie to Polska. Tak, Polska. Wtedy będziemy wiedzieli już przy następnej takim automacie będziemy wiedzieli, jak otagowane są nasze automaty i zawsze możemy tego użyć. Możemy dodać tag lub jeżeli ta przesyłka dojdzie do magazynu, możemy wysłać wiadomość. Adresatem wiadomości może być odbiorca lub nadawca przesyłki, w zależności od tego, kogo chcemy poinformować, gdzie dana paczka właśnie trafiła. Tutaj chcemy, żeby był to odbiorca. Możemy kliknąć etykietę, czyli numer paczki, waga paczki, data wysłania, nadawca, nazwa nadawcy, wszystkie te informacje lub sami możemy wpisać wiadomość.
Dowolną wiadomość możemy wpisać w tym miejscu. Nie możemy zapomnieć o jeszcze kolejnym zadaniu. A więc mamy zadanie, gdzie przesyłka trafia do magazynu. Musimy dodać kolejne zadanie, gdzie paczka z magazynu trafi na adres dostawy. Uzupełniając to wszystko, mamy gotowy automat, który odbierze paczkę od nadawcy, doręczy ją do magazynu. Będziemy mieć dodane tagi, wyśle nam wiadomość do danej osoby, którą ustaliliśmy, o informacji na temat paczki, czy też wszystkich zawartych tam informacji. I mamy doręczenie z magazynu do odbiorcy. Tym sposobem możemy zapisać automat. Automat możemy zapisać jako nadawca, magazyn, odbiorca, ponieważ nasza przesyłka przechodzi od nadawcy przez magazyn do odbiorcy. Zapisujemy nasz automat. Wracamy do listy automatów i jak widzimy, nadawca, magazyn, odbiorca, odbiorca, automat jest włączony, gotowy do wprowadzenia importu bądź przesyłek ręcznie i manualnie. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć.